Teraz tylko Mozy mnie na strzała będzie w stanie zdjąć.
Coś ty kurwa się ubrał.
Nic. Troopera.
<laughs>
Tego C M S-a musiałem kupić. Wziąć.
Ja mam tłumik do Asha przy sobie właśnie znalazłem.
Teraz jeszcze znajdź Asha i amunicję i jesteś koks.
No i magazynki za trzydzieści koła jeden chyba. Jakie, jakie ty masz firmy słuchawki?
Razer. Fajnie dźwięk oddają. To musisz sobie wziąć na to U S B. Jak weźmiesz sobie na mini jacka, to one nie mają wtedy płyty ten. Ten na U S B możesz sobie regulować i ustawiać.
To ktoś... To był tłumik?
Strzały jakieś słyszałem. Słyszałem strzały, ale nie wiem skąd.
Gdzieś z prawej strony, tam jakby od strony tego wiaduktu przed stacją. Ale nie wiedziałem, czy to był tłumik, czy to po prostu było daleko yy, od nas.
Nie, słyszałem tylko takie
No ja słyszałem takie, takie...
do mojego busika.
Ja.
Niby zwiększyli szanse na respawn, kurwa, pendrive'ów. Wczoraj, albo dzisiaj. Dzisiaj.
Ty biegasz?
Nie? Skąd?
Na hali, gość.
Nie stój tam.
Kurwa, strzelam w maskę. Ale chujowo to rzuciłem, ale chujowo. Tam było trzech gości, Michael.
Muszę...
Ktoś znowu biega.
Ja się muszę leczyć, pilnuj mnie, pilnuj, strzelaj.
Chodź tu, chodź tutaj do mnie, chodź tu do mnie. Jestem przy busie.
Ja człapię, nie mogę. Do, do, do krzaka się schowam po prostu. Urwali mi nogi, brzuch, rękę. Jestem cały połamany.
Mm.
Ale pancerz, kurwa, mi praktycznie mam cały, nie? Trzy strzały na troopera przyjąłem, mam osiemdziesiąt trzy punkty jeszcze.
Kurwa.
<laughs> Dobre.
A ja zacząłem strzelać, strzelać do gościa i jebałem w maskę od tej łady. Czaisz od bagaż, bagażnik.
Nie wiem, czy jeszcze któryś z nich tam nie żyje czasem.
Ich było trzech chyba.
Ja tam wyszedłem, kurwa, dla pewniaka, bo myślałem, że będzie jeden, nie? Zacząłem do nich nakurwiać, jak się wszyscy trzej do mnie odwrócili, zaczęli nakurwiać. Myślałem, że tam umrę, nie?
Trooper kurwa jest w chuj wytrzymały.
Mm.
Podejrzewam, że jakbym miał jakiś inny pancerz gorszy, to bym był trupem.
Nie wiem, ja nie będę lutował. O kurwa, gość ma M K na plecach. Ale nie będę lutował, tylko podejdę, zobaczę kto, kto co zabił. O kurwa, z M-ką zabiłem ja. Drugiego zabiłeś ty, ten co leży koło śmietnika w orzeszku na głowie, znaczy w garczku. A ten tu Cwelion. Też ty, ty zabiłeś dwóch.
No bo ja na nich wyskoczyłem, oni tak się odwrócili, kurwa, i tak... Yy? W ogóle się mi nie spodziewali, nie? Ja wbiłem, kurwa, jak, e, niespodziewany jak rudy na imprezę.
Ale jednemu i drugiemu się skończyła amunicja. Znaczy, sorry, u mnie gościowi się skończyła amunicja w M C, no bo miał, widocznie znalazł ją gdzieś. Zresztą jest customowa, więc na pewno ją... Jak ktoś do nas strzela, Michael. Co? Dwóch takich chujów łysych, kurwa, się patrzę, ty. Gość, kurwa, i tylko pich, pich, pich. Zaczął do mnie tam kichać, kurwa, się patrzę, dziura, dziura, dziura na matę, na tej klapie. Myślę, o kurwełę.
Jeden z nich miał pistolet.
A tu, a tu, a tu, a tu Michael, kurwa, tak jak Rambo. Taśma amunicji na, na przedramieniu przerzucona, wyszedł i tu, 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 tu.
Na stacji. Nie wiem, czy skaw, czy, gra, czy gracz. Kucał.
A gdzie dokładnie był?
Mm, czy cysternie.
Gracz. Teraz przeszedł, jest koło niebieskiego ogrodzenia, Michael.
Puścimy go i na trzy?
Czekaj. Nie ruszaj się.
Skaw to był.
Skaw. Ale też miał ten, ten, kurwa, air, airsoftowski hełm.
S G. Łatwiej powiedzieć. Ale to nie jest ten.
Aha.
Taki.
Słyszę, słyszę, no. Zabił mnie.
Ja cię zabiłem, bo w prawo poszedłem, ty w prawo.
O kurwa.
Ja w lewo poszedłem, ty w lewo.
O w dupę.
Serio, ja uciekam przed tobą, ty, ty w tą samą stronę, nie? Pancerza ci nawet nie wyrzucam, aż tak rozjebany.
Mhm. Mhm.
Zajebałem z przyłożenia gościowi w łeb, nie? Skawowi. On tylko, on się odwrócił, wonon, wonon, suka.
No. Po tym jak mu przyjebałeś, czy co?
No. siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć mu zajebałem. Ja tak na pewniaka raz strzeliłem, kurwa. Chuj, wyjebane, nie? Musiałem poprawić.
<laughs>
I tym miłym akcentem pragnę zakończyć ten film. Pamiętajcie o łapce w górze, jeśli podobało, jeśli nie, to łapce w dół. Jeśli wam starczy energii, udostępnijcie na Facebooku. Dużo pomoże mi to dotrzeć do nowych graczy. Trzymajcie się. Niech Terminator będzie z wami.
Come with me if you want to live.